W poprzednim materiale trzej śmiałkowie wyruszyli na daleką szkocką północ w poszukiwaniu przygód i chwały. Niestety wpadli w sidła wichrów mgieł i zacinającego lodowatego deszczu, który zesłał na nich sam Odyn. Czy cała wyprawa okaże się fiaskiem? Ni chuja, bo już dwa dni później wyszło słońce i wszystko nabrało sensu. Nasi bohaterowie to zapaleni psychonauci i z pomocą kapeluszy dostali bilet do raju na przepięknej plaży. Nie widzieli natomiast, co ich czeka, a czekało. Oj, czekało. Niektórzy z Was dopytywali się w komentarzach, gdzie jest druga część Szkocji i pomimo nawałnicy zleceń, które miałem w tym tygodniu, stwierdziłem, że muszę zmontować ten odcinek. Jeśli nie widzieliście pierwszej części, to koniecznie najpierw ją zobaczcie, link umieszczam w opisie, a my lecimy z dalszą częścią szkockiej przygody. Glencoe, czyli dolina otoczona malowniczymi górami, była dalszym celem naszej podróży. I co ciekawe, sprawdzając teraz w Google Mapsach dokładną jej lokalizację, no po prostu zauważyłem, że ma ona prawie pięć gwiazdek na trzysta dziesięć odpowiedzi, co już może coś wam o tej miejscówce powiedzieć, ale nie wyprzedzajmy faktów. No ale niestety oddzielał nas od niej naprawdę kawał drogi i tutaj warto wspomnieć o tym, jaka jest kultura jazdy Szkotów. Jakaś połowa z tych pięciuset mil N C pięćset wiedzie taką jedną pasmóweczką, która co sto dwieście metrów ma takie zatoczki, żeby można było się minąć. I założę się, że gdyby to było w Polsce, to mordobicie byłoby tam głównym motywem przewodnim na tej dróżce. Niemniej jednak Szkoci okazali się być bardzo kulturalnymi kierowcami. Ogólnie miałem takie odczucie, że to są fajni, mili ludzie, ale na drodze zawsze wychodzi z człowieka największy czort, nie? A tam po prostu ludzie grzecznie stawali w tych zatoczkach i po prostu nas puszczali. Każdy dziękował, my każdemu dziękowaliśmy, była bardzo miła, e, i sympatyczna atmosfera. Nawet gdy prowadziłem ja z Kasprem i zjeżdżaliśmy nie na tą stronę, co trzeba, to oni po prostu się śmiali z nas, e, i nie było jakiegoś takiego, wiecie, agresywnego pierwiastka w tym wszystkim. Pogoda tego dnia była bardzo kapryśna, więc stwierdziliśmy, że poświęcimy go na jazdę. Tak jak wam już wspomniałem w poprzednim odcinku, widoki stawały się coraz bardziej soczyste. Panoramę urywały jajca, góry, jeziora, wszystko, czego może człowiek zapragnąć. Po całym dniu w samochodzie znaleźliśmy w końcu bardzo kameralny kemping położony w takim miejscu, że resztę dnia spędziliśmy na krzesełkach, gapiąc się na góry przed nami.
Jechanie na dziko w takie miejsce ma swoje plusy i minusy. No chyba podstawowy plus jest taki, że po prostu nie musimy płacić za kempingi, ale dla mnie przynajmniej największy minus był taki, że nie mogłem naładować swoich baterii do drona, a tak jak widzicie, panował tam dron porn razy sto. Tak czy inaczej przyjechaliśmy na ten kemping i gościu, który tam pracował, mieszkał w takiej przyczepie i powiedział, że naładuje mi baterię, z czego ja byłem bardzo zadowolony. Pogadałem chwilę z tym gościem i wyjaśnił on mi, że dla Szkotów ta cała kapryśna pogoda jest czymś fajnym, że po prostu nie jest nudno, jak on to powiedział. Gdyby cały czas świeciło słońce, to by była nuda, a tak raz pada, raz nie pada, nigdy nie wiesz, czego się spodziewać. No, kto co lubi. Tak czy inaczej w tym miejscu doświadczyliśmy drugiego największego minusu tego miejsca, a mianowicie tak zwanych muszek, midgets, jak oni to mówią. Są to takie maluśkie muszki wyglądające jak muszki owocówki, które są krwiożercze i po prostu siadają ci wszędzie i zaczynają pić z ciebie krew i nie da się z tym nic zrobić, bo one są maciupeńkie, po prostu wlatują ci do oczu, muga nie działa i jedyną metodą na nie jest po prostu siatka. Na szczęście Michał ogarnął dla nas takie specjalistyczne czapki, w których później niestety spędziliśmy resztę wieczoru. Następny dzień przywitał nas przecudną słoneczną pogodą, a także śniadaniem składającym się z bułki i kwadratowej kiełbasy, która jest narodowym daniem Szkocji. No i oczywiście w tym kraju, jak tylko wychodzi słońce, to należy wywieszać ubrania, bo to jest jedyna szansa na to, żeby wyschły. Słuchajcie, jeśli chodzi o żarcie w Szkocji, no to jest słabo. Jest na maksa słabo. Wszyscy wpieprzają te bułki z cholera wie czym. Ten dmuchany chleb tostowy do wszystkiego, jakieś słabe jakości mięso, warzywa. No i to wszystko widać po ludziach, którzy tam żyją bez kitu. Dziewczyny to jest po prostu prosięta chodzą po ulicy. Widać, że jak im minie metabolizm nastolatki, to po prostu nagle jest...
Dwadzieścia pięć lat i sto kilo żywej masy.
Także jeśli ktoś by chciał się przeprowadzić do Szkocji, to miejcie to na uwadze.
Uuu, la la, Michael.
Kroksem wyciągnął!
O, właśnie.
Żeby nie został kroks!
No nie sądziłem, że to jest aż tak głęboko.
Jest kroks? Jest! Jest! <laughs> Dobra, miejscóweczka, do której dotarliśmy, to był kemping, ale nie taki zwykły, bo był tam wyciąg narciarski, była duża restauracja, no innymi słowy powiedziawszy luksus. Chcieliśmy wynająć domek dla hobbita, ale niestety wszystkie były zajęte, więc gościu powiedział nam, że możemy się zaparkować, rozbić namiot i zgadnijcie, ile to kosztowało. Słuchajcie, pięć funa za Noc. Na trzy osoby. Po prostu jakieś śmieszne pieniądze. I śmialiśmy się, że gdyby w Polsce gdzieś w Zakopanem coś takiego miało miejsce, no to po prostu by kroili kasę jak leci. No ale tutaj właśnie wychodzi to podejście Szkotów, którzy są po prostu zwyczajnie ludzcy. I dla mnie to była duża podjarka, gdyż mogłem w końcu naładować baterię do drona i nie musiałem ich oszczędzać. E, no i mieliśmy zajebisty widok. IMAX po prostu jak się patrzy przed naszym gazebo. Więc drugie popołudnie spędziliśmy na posiadówach, pogadówach i oglądaniu tych pięknych widoczków. Jedyny minus był taki, że do dwudziestej czwartej, słuchajcie, trwały tam jakieś roboty budowlane, koparki, ciężarówki i tak dalej, aż nie mogłem w to uwierzyć, ale następnego dnia Michał powiedział, dlaczego tak się dzieje. Jeśli jesteś pracownikiem budowlanym, to w piątek pracujesz do godziny, słuchajcie, dwunastej. Wszyscy po godzinie dwunastej i do barów. I po prostu od godziny czternastej wszyscy już są praktycznie zalani w trupa. Co kraj to obyczaj, więc chyba panowie się spieli, żeby wyrobić się z robotą. Psst, jeśli podoba Ci się ten filmik, to pozostaw proszę lajka, gdyż to bardzo mocno pomaga mi w promocji mojego kanału. Dzięki, a my lecimy dalej. Następny dzień był niestety naszym ostatnim na Highlandach, więc postanowiliśmy, że uczcimy go najlepiej jak tylko potrafimy. Oczywiście kapeluszami, ale najpierw trzeba było zrobić podkład w postaci śniadanka w bardzo znanej budzie w rybackim miasteczku Oban. Buda tam stoi od dziesięciu tysięcy lat i specjalizuje się w street foodzie z owoców morza. Ja wziąłem kanapki z krabem oraz dzikim łososiem. Pyszne to było, Jezu, ale niestety drugą kanapkę z łososiem, na którą miałem mega smaka, zwinęła mi mewa. Zajebał mi kanapkę.
No ja byłem w pierwszym rzędzie tego zdarzenia.
<laughs>
Nawet się nie zastanawiał.
No.
Podleciał jak do siebie.
A tam pływają resztki mojej łososiowej kanapki. A była taka dobra.
Kupi się, no.
Na szczęście nie płakałem za długo, gdyż pomijając już fakt, że poszedłem sobie kupić następne dwie z krewetkami, które były najlepsze, to mieliśmy ruszać właśnie, żeby pochodzić w kapeluszach w górach otaczających e, Dolinę Glencoe. I po tym ostatnim razie na plaży stwierdziłem, no nie może być ładniej, no nie może być fajniej, bo tam już było sto na dziesięć i wiecie co? Myliłem się. Było lepiej, tylko wstęp był jakimś takim falstartem, bo kapelusz nie chciał za dobrze osiąść mi na głowie i walczył chyba z tym krabem w moim brzuchu o to, kto będzie miał nade mną władzę i po prostu po czterdziestu minutach stwierdziłem, a kurde, coś tak zimno mi, niedobrze, chyba pójdę do samochodu po kurtkę. Trzeba było schodzić tak może ze dwadzieścia minut. I w tamtym momencie, gdy zacząłem schodzić, no to kapelusz Osiadł mi prawidłowo na głowie i po prostu pff, wszystko zamieniło się w obraz Van Gogha. Pomijając fakt, że ta miejscowa była no, no, przepiękna i bez niczego, to kapelusze wydobyły z niej po prostu to, co najlepsze. Schodząc w dół do tego samochodu, po prostu co chwilę trafiałem na jakieś strumyczki, małe wodospadziki. Po prostu zachodziłem tam, patrzyłem się, jakbym był normalnie na jakiejś turbo zajebistej wystawie. Tak jak widzieliście na tym kadrze, gdzie Michał prawie stracił kroksa, no Highlandy to jest po prostu jedno wielkie torfowisko. Nie ma tam praktycznie żadnych drzew i duże opady właśnie sprawiają, że to wszystko jest takie mięciutko, trawiasto, po prostu torfowe. I na tej wycieczce stwierdziliśmy, że po prostu nie ma tam sensu chodzić w butach, trzeba to robić na boso. No pomijając Michała, który miał kroksy i popatrzcie, co mam ja. <laughs> Po tej wyprawie kroksy tak zdobyły moje uznanie, że kupiłem sobie swoje. Cudo. Tego dnia byłem bardzo mocno połączony ze swoim ciałem, otaczającą mnie przyrodą i ze swoją męską energią. Chodząc po tych łąkach i torfowiskach, kąpiąc się i pijąc ze strumieni, całowany ciągle przez ciepłe promienie słońca, czułem, że żyję i zastanawiałem się, dlaczego nie może być tak codziennie. Dlaczego ja i inni ludzie pędzą w poszukiwaniu szczęścia, szczuci swoim własnym umysłem, a przecież wszystko jest takie proste. Wszystko, czego potrzebujesz, jest przecież tuż pod nosem. I ostatecznie wiedząc to wszystko, nie będę mógł tym żyć, gdy już odłożę wieczorem kapelusz na półkę. Niestety jeszcze nie znam odpowiedzi na te pytania, ale cały czas szukam. Jeśli podobała Wam się ta szkocka przygoda, to koniecznie obczajcie tą, w której pojechaliśmy z Kacprem na Machu Picchu, które jest też przecudownie piękne i tam kolejne przygody z naszym udziałem. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Dzięki, że zostaliście ze mną do końca, także trzymajcie się i do następnego.